Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii wady i zalety konkretnych samochodów używanych. Dzisiaj po japońsku Mazda Atenza. No dobrze, Mazda sześć pierwszej generacji, zejdźmy trochę bardziej do Europy, nie po japońsku, produkowana od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące siódmego roku, przez sporą część osób nazywana japońskim Passatem. Ale właśnie, czy pod kątem zachowawczego designu, czy bardziej małej awaryjności, która powinna być w teorii bądź w praktyce. Dzisiaj szerzej postaram się na ten temat odpowiedzieć. Mazda sześć to odpowiedź po modelu, który zastępowała, czyli po Mazdzie sześć dwa sześć, która może pod kątem wyglądu nie była jakoś zbyt bardzo przebojowa, ale trzeba przyznać, że było to auto mało awaryjne i często wybierane też właśnie na rynku wtórnym przez klientów. Tutaj w tym czasie już powoli dochodził Ford do władzy, więc też maczał swoje palce w tym, tak jak w Jaguarze. Czy to wyszło na dobre? No zaraz <laughs> szerzej też na ten temat powiem. Było to dość spore wyzwanie, bo zależało na tym, żeby zachować małą awaryjność, zrobić dość ciekawy design, no ale to są te lata, kiedy też księgowi dosyć mocno dochodzili tutaj do ładu, szczególnie jeżeli jakiś drugi koncert jeszcze w to ingeruje. Zazwyczaj na pewno nie chodzi o wydawanie zbyt wielkich dodatkowych pieniędzy. Produkowana była głównie w Japonii, ale też była produkowana w fabryce Forda w Stanach, w Michigan, celowo na rynek amerykański. Jeżeli chodzi o pojemność bagażnika, bo spora część osób wybiera to auto właśnie ze względu na gabaryty, trzeba przyznać, że tutaj nie ma zbyt dużych dysproporcji. Liftback czterysta dziewięćdziesiąt dwa litry, sedan pięćset litrów i kombi aż pięćset pięć litrów, więc te różnice są naprawdę symboliczne. I szczerze, gdybym miał wybierać którąkolwiek z tych odmian, raczej pokusiłbym się na wersję liftback. Trzeba pamiętać też o tym, że jeżeli widzimy taką Mazdę szóstkę pierwszej generacji u nas do sprzedaży w Polsce i jest dosyć biednie wyposażona, prawdopodobnie jest to wersja ściągnięta bezpośrednio ze Stanów. Tamte wersje na pewno nie miały najczęściej ksenonów, miały klimatyzację ręczną, raczej były to biedne odmiany. Wersje europejskie były zawsze dobrze wyposażone. W dwa tysiące piątym roku przeprowadzono lifting. No cóż można powiedzieć, jak to lifting w wykonaniu japońskich marek. Też był dosyć symboliczny, nie było tam zbyt wielu zmian, no ale podstawowe rzeczy to zmiana kolorystyki tapicerek, zmiana kolorów zewnętrznych, zmiana felg, zmienił się trochę wlot. To chyba tyle, jeżeli chodzi o takie zmiany futurystyczne. E, <laughs> futurystyczne, co ja też mówię. E, ale wbrew pozorom to auto mogło się podobać, ta sylwetka na pewno wyróżniała się w tłumie. E, czy to w liftbacku, czy w dosyć dużym, pojemnym kombi, e, wiele osób to auto wybierało, chociaż też nie było tanie. To tyle tytułem wstępu, trochę dzisiaj krócej, ale przejdźmy do wad i zalet. Tradycyjnie rozpocznę od zalet.
Zaleta numer jeden. Wnętrze japońskie, ale w dobrym stylu. Ja już nieraz mówiłem w swoich odcinkach, że nie jestem miłośnikiem do końca japońskiego stylu robienia wnętrza. Zawsze coś gdzieś mi tam nie pasuje, jakoś tak nie potrafię się do tego przyzwyczaić, ale trzeba przyznać, że te tworzywa z perspektywy lat, setek tysięcy kilometrów, bo też tak na to auto patrzmy z takiej perspektywy, naprawdę wytrzymują wiele, nie skrzypią jakoś namiętnie i też nie są jakieś zbyt bardzo łatwe, podatne na porysowania. Oczywiście wszystko można porysować. Kolejny aspekt, bardzo dobre prowadzenie. Oczywiście to jest też związane z zawieszeniem, ale to auto słucha się kierowcy, dobrze czuć je na kierownicy i to niekoniecznie musi być odmiana dwustusześćdziesięciokonna, żeby to auto naprawdę dobrze jechało. Kolejna sprawa, design. E, wbrew pozorom przeskok między Mazdą sześć dwa sześć a Mazdą sześć był dość spory. E, Mazda sześć, może to nie była tak szokująca jakaś sylwetka, ale na pewno mogła wielu osobom podobać się w momencie debiutu i to trzeba przyznać, że dzisiaj na pewno już się ten wygląd opatrzył, ale wbrew pozorom nie jest źle. Kolejna sprawa, bogate wyposażenie, o tym już mówiłem wcześniej, nie ma problemu, żeby mieć klimatronik, mieć ksenony, mieć zestaw Bose nagłośnieniowy, chociaż niektórzy mówią Bose, dla mnie lepiej Bose pasuje, ale na pewno te Mazdy, jeżeli chodzi o europejskie odmiany, naprawdę można spotkać w dobrym wyposażeniu i też takie polecam kupować. Temat Karakuri, czyli system składania tylnych oparć. Po prostu z bagażnika mieliśmy dwa przełączniki, którymi można było złożyć oparcia tylnej kanapy. Europejscy producenci uczyli się trochę tego później. Nie wiem, czy Mazda była jako pierwsza, nie chcę tutaj się spierać, ale na pewno ten system jest niezwykle wygodny. Miałem go w swojej Lagunie Coupe, polecam, fajna sprawa. No i ostatnia kwestia, bardzo mała utrata wartości, chociaż tutaj bym trochę rozdzielił między silniki benzynowe a wysokoprężne, ale wbrew pozorom japońskie marki dość dobrze trzymają cenę. Dobrze, odłóżmy na bok zalety, pora teraz na wady. Pierwsze, słabe wyciszenie. Jeżdżąc Mazdą szóstką z silnikiem wysokoprężnym, powiem tyle, no miałem tutaj dosyć spore przeświadczenie, że jest trochę za głośno jak na ten segment. Gdzieś tam poskąpiono, na deskę może wyłożono trochę więcej pieniędzy, ale gdzieś na wygłuszenie już niekoniecznie. Kolejna sprawa, rdzewiejące nadkola, które bardzo często kojarzą się z tym modelem i to jest wada fabryczna, no poniekąd tak, ale klapy, błotniki, e, progi potrafiły też rdzewieć, ale najbardziej tutaj właśnie wewnętrzne strony nadkoli. Spora część osób, które interesują się Mazdą szóstej generacji, dobrze wiedzą, że pierwsza rzecz, jaką należy sprawdzić, to czy już było po prostu to robione, albo czy trzeba będzie lada moment to zrobić. Kolejna sprawa, zakręcone zawieszenie, trzywahaczowe na koło. Wbrew pozorom ono sporo wytrzymuje, jeżeli chodzi o dystans, o interwały między wymianami, ale trzeba też na to zwrócić uwagę, szczególnie przy oględzinach tego samochodu przed zakupem.
Problem z geometrią. No poniekąd też to wiąże się z zawieszeniem, ale często w tym aucie trzeba zazwyczaj ustawiać geometrię. Może nie w każdym modelu, ale wielokrotnie od Was słyszałem, że mieliście tego typu problemy, zatem ten niuans też dzisiaj przedstawiam. Wysoka cena zakupu. No dobrze, wtedy mówiłem, że dobrze <laughs> trzyma wartość, teraz wysoka cena zakupu. Dobra, połączmy to jako jedno. Mazda dobrze trzyma wartość. Diesel, poprzednia epoka. Tak, to jest silnik, który oczywiście był modyfikowany na przestrzeni lat. Pamięta jeszcze lata osiemdziesiąte. Po liftingu pojawiła się wersja sto czterdziestotrzykonna z filtrem cząstek stałych. Automatycznie też pojawiało się więcej problemów, ale o silnikach w dalszej części. E, wolny czterostopniowy automat. Tak, to jest ta skrzynia, której bym raczej do tego e, samochodu nie wybierał. Mimo wszystko wolałbym skrzynię e, manualną. Dobrze, odłóżmy wady i zalety. Oczywiście to są wybrane wady i zalety, też część dzięki Wam jest tutaj przedstawiona. Warto też pomówić o silnikach. Sporo możemy spotkać w Polsce silników wysokoprężnych, dwulitrowych, sto dwadzieścia jeden koni, sto trzydzieści sześć i poliftingowy sto czterdzieści trzy konie z filtrem cząstek stałych i kilkoma innymi bajerami. Pamiętam, jak dziś, gdy Piotrek Ogiński z kanału Kocham Gotować próbował sprzedać swoją Mazdę szóstkę w kombi, właśnie pierwszej generacji z silnikiem wysokoprężnym. Po wymianach wielu elementów z silnika naprawdę auto dobrze doinwestowane, nowe opony i przez ponad pół roku sprzedawał to auto, a znajomy sprzedał identyczne w lepszych pieniądzach z tego samego rocznika z silnikiem benzynowym. Więc ten diesel widać też nie do końca jest chętnie wybierany na rynku wtórnym. Co do silników benzynowych, mamy silnik jeden osiem sto dwadzieścia koni, dwa zero od stu czterdziestu jeden do stu czterdziestu siedmiu koni i dwa trzy sto sześćdziesiąt dwa dwieście sześćdziesiąt koni i na Stany też nie należy zapominać, była oferowana trzylitrówka. Jeżeli miałbym polecać tak z ręką na sercu, w moim przekonaniu silnik jeden osiem sto dwadzieścia koni jest chyba najbardziej optymalny do tego samochodu. Jak ktoś by próbował silnik dwa trzy sprzęgnąć z instalacją gazową, może to nie być tanie i do końca nie być efektywne. Silniki benzynowe wyposażone są w łańcuch rozrządu, powinny wytrzymać około tych trzystu tysięcy kilometrów. Silniki dieslowskie mają pasek zębaty, tutaj te interwały nie powinny przekraczać stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Raczej nie zrywają się przedwcześnie, ale to wszystko zależy od tego, jakie podzespoły zostały zastosowane. W dieslach też pojawiają się problemy z wtryskiwaczami Denso, problemy z E G R-em, jak to w dieslach. Różnie też to bywało. Reasumując, nie jest to złe auto. Na pewno, jeżeli nie będzie problemów blacharskich e, albo już zostały wcześniej zrobione, zwróćcie uwagę na to, jak zostały zrobione, czy te elementy zostały dobrze wycieniowane, czy ktoś po prostu nie robił tego wałkiem z Castoramy. E, Jeżeli chodzi o przestrzeń wewnątrz, jest sporo tej przestrzeni wewnątrz, deska rozdzielcza może się podobać, wygląd zewnętrzny też. Co do ceny, nie chcę celowo mówić o cenach, bo to jest taki rozstrzał cenowy tych samochodów, że Każdy powinien znaleźć coś dla siebie, ale też raczej szukałbym tego w wyższym pułapie cenowym. W moim przekonaniu jest to w porządku auto. Nigdy nie byłem entuzjastą tego modelu, może go do końca jeszcze nie poznałem, ale też czekam na Wasze opinie, jakie są Wasze doświadczenia z tym autem, a póki co żegnam się. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!
Jeżeli spodobał Ci się mój materiał, zostaw łapkę w górę, obejrzyj również inne moje odcinki i zasubskrybuj kanał.